Siemandero, jak widać, jesteśmy na etapie równania działeczki i zamiast muru oporowego stwierdziliśmy, że zrobimy przęsła. Tylko że tak, przerzucając YouTube'a i wszystkie filmiki, wszędzie była jedna podmurówka. U nas wyszło tak, że potrzebne są dwie podmuróweczki i tu już jest przygotowany mniej więcej reper na to naniesiony 2 razy 25 i będziemy tutaj no zarzucać to, spróbować to jakoś wyprostować, żeby do sąsiada się nie sypało. No i żeby to miało ręce i nogi. Mam jeszcze drzewo w płocie, też ciężko to będzie ominąć. Pierwsza sprawa korzenie, druga sprawa gałęzie, bo tu ciężki sprzęt musiał wjechać i był problem, więc postaramy się to sypnąć tak, żeby tutaj gdzieś na wysokości tej jednej zasuwy była ziemia, drugą dajemy dla pewności, żeby się do sąsiada nie sypało. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to u mnie szło, jakie były błędy, wpadki i nerwy o co były, no to zapraszam do oglądania.